Powiat Kozienicki otrzymał dofinansowanie Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na realizację dwóch inwestycji drogowych. Pierwsza to remont drogi powiatowej 1702W Wyborów Basinów, odcinek Wyborów Grabów Nowy. W ramach zadania zaplanowany został remont drogi na długości 2140 metrów. Całkowity planowany koszt tej inwestycji to kwota przekraczająca 1 534 000 złotych, w tym wspomniane dofinansowanie to ponad 920 tysięcy. Przewidywany okres realizacji to maj-październik 2022 roku. Druga inwestycja to już drugi etap przebudowy drogi powiatowej 4504W Stary Gródek Sarnów w miejscowości Kociołek. W ramach tego zadania zaplanowana została przebudowa drogi na długości niespełna kilometra. Całkowity planowany koszt tej inwestycji to prawie 851 tysięcy złotych, z czego dofinansowanie wyniesie ponad 510 tysięcy. Przewidywany czas realizacji to marzec-wrzesień 2022 roku. Łącznie dofinansowanie tych powiatowych inwestycji Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg przekroczy 1 431 000 złotych.